Reprezentuję Wielkopolską Okręgową Izbę Aptekarską, czyli zrzeszenie wszystkich farmaceutów, którzy na terenie naszej Izby Wielkopolski wykonują zawód farmaceuty. Jesteśmy patronem tego wydarzenia.
Od kilku lat organizujemy dla farmaceutów zatrudnionych w aptekach szpitalnych wielkopolskie warsztaty farmacji szpitalnej, które rozpoczęliśmy organizować przy współudziale właśnie Polskiego Towarzystwa Farmaceutycznego oraz Wielkopolskiej Izby Aptekarskiej. E, oczywiście z dużą pomocą osób towarzyszących, gdzie głównym naszym sponsorem i osobą pomocną w organizacji warsztatów jest firma Asclepios.
Uważam, że tego typu warsztaty mają realny wpływ na podnoszenie kwalifikacji i kompetencji osób zaangażowanych bezpośrednio w pracy w aptekach szpitalnych i uważam, że jest to świetne miejsce do styku branży naukowej z praktykami i połączenia tych dwóch specjalizacji w jedno. Sukces dla podniesienia również komfortu opieki nad pacjentem szpitalnym.